Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania, przepraszam, Koncertomania Jasielska i okolice. Ze względu na brak czasu nie nagrałem zakończenia majówki dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ale postanowiłem to zrobić dzisiaj, bo mam troszeczkę czasu. Przepraszam, że tak przez nos. Pyłki uczulenia, także nie gniewajcie się. Kto nie jest alergikiem, to nie zrozumie tego, kto jest alergikiem, to zrozumie, że to jest bardzo niewygodne i przeszkadzające. Jeszcze w okresie pylenia, tak jak czerwiec, co się zaczął. Alergia daje się we znaki, ale, ale o alergii nie będziemy dyskutować, tylko od razu do rzeczy. Zagram jeszcze raz majową jutrzenkę i być może yy, chwal się łąki umajone na zakończenie majówki dwa tysiące dwudziestego czwartego. Troszeczkę spóźniony filmik, spóźnione nagranie. Chwal się łąki umajone.
Mamy czerwiec. Majówki już się dwa tysiące dwudziesty czwarty zakończyły. Za rok znowu się tak samo zagra takie pieśni maryjne na majówkę. Ale w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym serdecznie pozdrawiam, Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.